Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania. Najgorszą rzeczą, jaka może ci się przytrafić, jest konflikt w rodzinie. Nie każdy konflikt można rozwiązać pokojowo. Czasem najbliżsi muszą przejść przez coś, o czym po prostu nie da się zapomnieć i żyć jak dawniej. Rozalia dziesięć ma teraz roczek, a całe swoje życie, całe swoje życie poświęciła sportowi. Niemałą rolę odegrała w tym jej macocha Marietta. To ona przekonała ojca, że dziewczynka ma niewątpliwy talent. Spójrz na nią, jest taka szczupła, taka dźwięczna, oświadczyła Marietta na kolejnej kolacji. Rodzina składała się z czterech osób. Rozalia, jej ojciec Marcin, macocha Marietta i syn Joachim. Po co jej sport? Ojciec machnął ręką. Niech się cieszy dzieciństwem, póki ma szansę. Ale Marietta się nie poddała. Zdawała sobie sprawę, że takich zdolności nie można ignorować. W tajemnicy przed mężem zabrała więc Rozalię na próbne zajęcia gimnastyczne. Od tego wieczoru w życiu małej, wówczas trzyletniej Rozalii, zagościła wielka, prawdziwa miłość. Zajęcia trwały godzinę, co samo w sobie jest dla dziecka dużo, ale szczęśliwa Rozalia śpiewała całą drogę do domu. Tak bardzo jej się podobało. Trenerka, młoda, ale bardzo poważna kobieta, również dobrze wypowiadała się o jej umiejętnościach. Dzieciaki. Zauważyła z powagą, na ogół bardzo elastyczne, zwłaszcza dziewczynki. Ale twoja ma pewną wrodzoną plastyczność, to prawda. Chciałabym z nią pracować. Wieczorem macocha opowiedziała wszystko mężowi. Był oczywiście niezadowolony, że decyzja zapadła bez jego wiedzy. Ale jak każdy ojciec cieszył się, że jego córka jest szczęśliwa. W końcu Rozalia dostała zgodę. Idź na gimnastykę, baw się dobrze. Tym bardziej, że wymagało to zapłaty, co prawda regularnej, ale nie małej. Jej rodzina była gotowa zaakceptować taki wydatek, choć żyli biednie. Obowiązek wożenia dziewczynki na zajęcia spadł na barki macochy. Ona, w przeciwieństwie do męża, nie pracowała i w dużej mierze zajmowała się wyłącznie dziećmi. Joachim i Rozalia byli traktowani przez Mariettę na równi. Nie można powiedzieć, że kochała własnego syna bardziej niż adoptowaną córkę. Wszyscy byli obdarowywani, że tak powiem, według swoich możliwości i potrzeb. Jeśli ktoś mi nie wierzy, może zapytać sąsiadów. Rozalia miała gimnastykę dwa razy w tygodniu pod warunkiem regularnych dodatkowych treningów w domu, pod nadzorem rodziców. Rozumiesz, że małe dzieci są dość niepewne i mogą być leniwe. Marietta też tego skrupulatnie pilnowała. Chociaż trzeba przyznać, pod względem gimnastyki Rozalii nie trzeba było kopać. Zaangażowana, pracowita, sumienna dziewczyna nie opuściła ani jednych zajęć, a cały swój wolny czas również poświęcała ulubionej sprawie. Patrząc w przyszłość, można powiedzieć, że się opłaciło. Po prawie pół roku lekcji trener zadzwonił do macochy Rozalii i podkreślił potrzebę ostrej rozmowy. Marietta trochę się zdziwiła, niby Rozalia to naprawdę pilne dziecko, to o czym będą rozmawiać. Ale poszła.
To, co stało się potem, bardzo ją zaskoczyło, ale i ucieszyło. Marietta. Trener podszedł do niej. Musimy trochę porozmawiać o twojej dziewczynce. Co się stało? Czyżby się obijała? Obserwuję ją w domu, wszystko robi dobrze, nawet jeśli jej nie wychodzi. Oczywiście, że tak. Każdy rodzic w takiej sytuacji pomyślałby, że dziecko jest gdzieś leniwe. Wiesz, to się zdarza dzieciom. Kiedy dobrze sobie radzą, zaczynają się rozluźniać, relaksować, a to wpływa na wszystko inne. Jakość spada. Ale trenerka potrząsnęła głową przecząco. Nie, Rosalia dobrze sobie radzi. Od pięciu sesji daję jej indywidualne zadania. Oczywiście daję jej trochę pomocy i rad, a ona radzi sobie świetnie, pomyślała Marietta. Więc to jest to, indywidualne podejście. Więc teraz mówimy o dodatkowej opłacie. To oczywiście nie jest dobry sposób. Trzeba powiadomić rodziców wcześniej, a nie po fakcie. Mogliśmy się bez tego obejść. Rozumiem, Grażyna. Kobieta powiedziała na głos. Ile jesteśmy ci winni? Sięgnęła po torebkę. Chociaż zdawałem sobie sprawę, że prawdopodobnie nie ma wystarczającej ilości pieniędzy, musiałem zachować czystą twarz. Pieniądze nie mają z tym nic wspólnego. Trener zaprotestował. Jeśli jest dodatkowa opłata, informuję rodziców z wyprzedzeniem. Wszyscy jesteśmy ludźmi, rozumiem to. Tu chodzi o coś innego. Trenuję dzieci do dużych sportów. Studio nie jest moim głównym zajęciem, a widzę, że Rosalia ma wszelkie zadatki na światowej klasy gimnastyczkę. W tym momencie Marietta prawie upuściła torebkę, po którą sięgała. Zabrzmiało to tak niespodziewanie, że nawet nie wiedziała, co powiedzieć. Grażyna odebrała to jako przyzwolenie, więc kontynuowała. Zakładam, że pewnie nie planowałaś czegoś takiego. To zrozumiałe. Rzadko zdarza się, że ktoś przychodzi z jasną misją wprowadzenia dziecka na światową scenę. Zazwyczaj nie są najbardziej odpowiednimi rodzicami. Aby być całkowicie szczerym. Rozmowa potoczyła się w bardzo przyjaznym tonie. Grażyna krótko opowiedziała o tym, co to może oznaczać dla samej Rosalii, bazując na swoich osobistych doświadczeniach. Marietta słuchała uważnie. W tym czasie Rosalia była już niedaleko. W sali nie było innych dzieci, więc sama skakała i rozciągała się. Marietta zauważyła, że jej pasierbica wyglądała na bardzo szczęśliwą, gdy uprawiała gimnastykę. Nagle okazało się, że to naprawdę jej przeznaczenie. Nagle stanie się odnoszącą sukcesy gimnastyczką i połączy swoje życie z czymś, co naprawdę pokocha. Skonsultuję się z mężem, odpowiedziała Marietta, uznając, że będzie to najbardziej dyplomatyczna odpowiedź w takiej sytuacji, po czym dodała nieco ciszej. Jeśli się zgodzimy, to podejrzewam, że powinniśmy być przygotowani na to, że koszty Rosalii znacznie wzrosną.
Trenerka skinęła głową. Marietta widziała po jej minie, że naprawdę rozumie ich sytuację, choć sama najwyraźniej żyła na wyższym poziomie. Twoje obawy są uzasadnione. Oczywiście stawki będą inne, kostiumy, podróże i inne. Ale zyskasz o wiele więcej niż włożysz. Dziękuję za rozmowę. Doceniam szansę, jaką dałeś mojej Rozalii. Ale naprawdę musimy z mężem dobrze się zastanowić, czy podołamy takiej zmianie. Miłego dnia, Grażyna. Rozalia nie przysłuchiwała się rozmowie, a nawet jeśli, to była zbyt młoda, by zdawać sobie sprawę, że dosłownie decyduje się jej los. Przez całą drogę Marietta nie spuszczała więc wzroku z dziewczyny. Po zajęciach zawsze była w świetnym humorze, jakby w ogóle nie była zmęczona. Gimnastyka była rzeczywiście ważną częścią jej życia. Wystarczyło spojrzeć na to dziecko z zewnątrz. Nigdy się nie kładła ani nie siadała prosto. To wszystko były gimnastyczne etiudy. Pytasz, jest mi wygodnie, podoba mi się i widać, że naprawdę jej się to podoba. Kobieta zastanawiała się więc teraz, czy ona i jej mąż postąpili słusznie, odbierając dziewczynie taką szansę na wspaniałą przyszłość. Postanowiła odłożyć rozmowę z mężem do jutra. Musiała sobie to wszystko poukładać w głowie, przemyśleć, zebrać argumenty, a przede wszystkim zdecydować, ku jakiemu stanowisku sama się skłania. Z jednej strony trzeba było postawić dobro dziecka na pierwszym miejscu, bo taka szansa trafia się tylko raz w życiu i nie każdy ją dostaje. Jeśli trener docenił Rosalię, to tylko ze względu na jej talent, jej dary. Inni chodzą na gimnastykę latami i nie wybijają się ponad najzwyklejsze dziecko w sekcji, ale tutaj. Ale z drugiej strony kwestia finansowa D L A ich rodziny była bardzo dotkliwa. Ojciec Rosalii rozpoczął studia wyższe. Stało się to przeszkodą w rozwoju jego kariery. Zdecydowano więc, że Marcin na pewno pójdzie na studia, a rodzina przez jakiś czas będzie zaciskać pasa. Potem jednak wszystko miało się poprawić, ale kiedy to nastąpi, nikt nie wie. Marcin oczywiście pracował, ale wciąż były to bardzo niskie zarobki. Kolejny stały dopływ pieniędzy, alimenty od własnego ojca Joachima. Bez względu na to, za jakiego drania uważała go Marietta, wiernie przesyłał synowi pieniądze. Nie było tego wiele, ale było czym było. Bez tego byłoby ciężko. Dlatego ich rodzina znalazła się dosłownie na rozdrożu. Jeśli Rosalia przejdzie do profesjonalnego sportu, na początku będą musieli zainwestować dużo pieniędzy. Samo opłacenie osobistego trenera będzie kosztować znaczną sumę pieniędzy, co może zmiażdżyć ich biedę. Jednocześnie, jeśli Rosalia zacznie osiągać dobre wyniki, w końcu dostaną więcej. Ale nikt nie może dać gwarancji. Mówiąc wprost, załóżmy, że Grażyna się nie myli i Rosalia rzeczywiście będzie w stanie skutecznie wejść do wielkiego sportu i zdobyć regalia.
Może się jednak zdarzyć, że cały włożony wysiłek i fundusze pójdą na marne. O tym też nie można było zapomnieć. Całą noc Marietta myślała, kalkulowała, szacowała, porównywała. Była bardzo inteligentną kobietą z ukończonymi studiami wyższymi i bogatym doświadczeniem życiowym. Dlatego do wszystkiego podchodziła z głęboką, konsekwentną analizą. Zdawała sobie sprawę, że jeśli poprze interesy Rosalii, prawdopodobnie będzie musiała skonfrontować się z Marcinem. Nie lubiła kłócić się z Marcinem, a ich konflikty zdarzały się rzadko, ale zawsze dotyczyły pieniędzy. Ciężko jest, gdy ma się dwójkę dzieci i nie ma się stabilnej pracy z opłacalną pensją. Mimo to podjęła decyzję, o której następnego dnia rano powiedziała mężowi, pokazując swoją gotowość do wspierania i obrony interesów Rosalii. Ile będziemy musieli zainwestować na początku? Marcin zapytał bez ogródek. Mamy wystarczająco dużo oszczędności? Marietta miała ochotę odpowiedzieć, ale zdawała sobie sprawę, że nie ma nic do powiedzenia, a nie chciała okłamywać męża, więc odpowiedziała szczerze. Nie mogę wiedzieć. Myślę, że nawet Grażyna nie jest w stanie podać dokładnej kwoty. To tylko przybliżona kwota. Marcin chciał powiedzieć coś jeszcze, ale nie zdążył. A jego żona doskonale go rozumiała. Sama była w dokładnie takiej samej sytuacji. Ale na Marcinie spoczywała dodatkowa odpowiedzialność. W końcu to on jest głową rodziny, to on ją utrzymuje. I tak naprawdę to jego głos jest teraz decydujący. Ale nie może być pewien, czy postępuje słusznie. Z jednej strony odmówić i prawdopodobnie zagrozić życiu swojej córki, która teraz żyje gimnastyką. Z drugiej strony podjąć ryzyko, ale wpędzić rodzinę w biedę i możliwe pożyczki w imię upiornej szansy na sukces. Moglibyśmy przynajmniej spróbować. Marietta zasugerowała z wahaniem, na co jej mąż machnął ręką. Spróbować? I co potem? Cofnąć wszystko, jak gdyby nigdy nic. I zmarnujemy pieniądze, nerwy, wysiłek. Nie, Marietto. Albo się zgodzimy, albo odmówimy. Żadnych półśrodków. W którą stronę bardziej się skłaniasz? Nie wiem. Może porozmawiajmy z Grażynką, jak jej tam. Grażyna zaproponowała współmałżonka. Tak, z nią. Powiedzieć jej, co o tym wszystkim myśli, niech powtórzy to przede mną i postaramy się to wspólnie wypracować, kiedy jest najbliższy trening Rosalii. W sobotę rano i myślę, że zaproponowałaś najlepszą w tej chwili opcję. Marietta przytaknęła kilka razy. Była mile zaskoczona reakcją męża. Ona i Marcin znali się od czterech lat, ale w związek weszli dopiero po jego rozstaniu z poprzednią żoną. Wcześniej pracowali razem na podobnych stanowiskach, tylko w równoległych działach. A on chyba zawsze był bardzo odpowiedzialny i pragmatyczny.
Cały ten romantyzm, ulotne marzenia o ewentualnym sukcesie to nie było dla niego. Był człowiekiem o przyziemnych koncepcjach. Dlatego w odpowiedzi na propozycję trenerki Rosalii mógł łatwo odmówić, bo wcześniej gimnastykę uważał za takie od dłubaninę. Tu jednak pokazał się Marietcie z zupełnie nowej strony, co, nie ukrywajmy, sprawiło, że była bardzo przychylnie nastawiona do męża. Marietta zadzwoniła do trenerki. Podniosła słuchawkę niemal natychmiast. Chwilę porozmawiały. W efekcie Grażyna zgodziła się na spotkanie z rodzicami Rosalii. Uprzedziła tylko, że być może będzie musiała jeszcze trochę poczekać. W końcu była sobota i wielu rodziców przychodziło z pytaniami i tak dalej. Taka była umowa. Przy tej okazji Marcin poprosił mnie o wyprasowanie jego garnituru. Będziemy prowadzić poważną rozmowę. Trzeba wyglądać reprezentacyjnie, pokazać, że ma to dla nich szczególne znaczenie. A Marietta, jak zauważył jej mąż, po prostu zawsze dobrze wyglądała. Nawet nie musiała się starać. Zgodnie z ostrzeżeniem Grażyny musieli jeszcze trochę poczekać. Rosalia wybiegła do rodziców. Ojciec pozwolił jej się nie przebierać, ale jeszcze trochę pouczyć. Marietta ekspresyjnie uniosła brwi, zauważając, jak dziecko ciągnie do gimnastyki. To nie jest tylko pusty dźwięk. Marcin sam zdawał sobie z tego sprawę. Szczerze mówiąc, bardziej skłaniał się ku pozytywnej odpowiedzi. Skoro dziecko, nawet małe, jest czymś tak zainteresowane, to należy je wspierać w każdy możliwy sposób. A takie drobne potwierdzenia coraz bardziej przekonywały go o słuszności tej decyzji. Czekali prawie godzinę, kiedy Grażyna w końcu zaprosiła ich do środka i kilkakrotnie przeprosiła, bo spóźniła się znacznie dłużej niż pierwotnie planowała. Przepraszam, zdarza się, zauważyła kobieta. Ale zazwyczaj rodzice są mniej aktywni. Przechodzimy zmianę przywództwa, gdybyś nie wiedziała. Więc wszyscy martwią się możliwymi zmianami w cenach, czasie, ilości treningów. Szczerze mówiąc, to trochę dom wariatów. Jest jakaś zmiana w cenach? Wyjaśnił Marcin, za co otrzymał niezauważalne szturchnięcie w bok od żony. Póki co żadne zmiany nie są planowane, odpowiedziała Grażyna. Ale nie mogę niczego zagwarantować. To niestety nie zależy ode mnie. Jedyne, czego mogę być pewna, to że moja pensja pozostanie dokładnie taka sama, nawet w przypadku wzrostu cen. Kobieta zaśmiała się niewesoło. Cóż, nie rozmawiajmy o tym. Przyszedł pan porozmawiać o Rosalii. Tak, jeśli mogę, możesz mi powiedzieć coś więcej o tym, jak to wszystko działa? Skomentował Marcin. Nie jestem sportowcem, wiesz. I żartobliwie poklepał się po brzuchu, więc tak naprawdę nic nie wiem. No to już mniej więcej powiedziałem twojej żonie, co zamierzasz zrobić. Grażyna odpowiedziała. Ale mogę ci to w skrócie powtórzyć. Jeśli masz jakieś pytania, to pytaj. Jeszcze trochę porozmawiamy. Omówili szczegółowo. Sama rozmowa trwała około godziny. Omówili kilka głównych punktów i drobnych problemów, z którymi rodzice Rosalii będą musieli sobie poradzić w przyszłości.
Wtedy Marietta zorientowała się, że skłania się on ku pozytywnej odpowiedzi. Było to niewątpliwie satysfakcjonujące, choć nie zapowiadało najłatwiejszych chwil przez najbliższy rok czy dwa. Ale w zasadzie wytrzymanie roku czy dwóch nie było aż tak wielkim wyzwaniem. To nie brzmi tak strasznie. A wtedy Marcin będzie miał już normalną pensję. I jak? Zapytała w końcu Grażyna. Ku czemu się skłaniasz? Muszę wiedzieć, bo na podstawie twojej decyzji ja też będę planować swoje zatrudnienie. Jeśli się zgodzisz, będę musiała ułożyć grafik, wygospodarować czas na treningi z Rosalią, czyli jeśli dobrze rozumiem. Marcin doprecyzował. Odchodzimy z klubu, gdy zaczynamy trenować z tobą? Czyli nie będziemy już tutaj przychodzić, nie będziemy za to płacić? Nie, oczywiście, że nie będziecie musieli. Grażyna zgodziła się. Będziecie uczyć się ze mną. Sekcja będzie tylko nie na twoim poziomie i możesz płacić do końca miesiąca, a od następnego miesiąca wezmę Rosalię na trening indywidualny. Ostatecznie tak to jakoś zostało ustalone. Marcin i Marietta nie dali odpowiedzi od razu, poprosili o krótką przerwę, aby wszystko ostatecznie omówić. Ale w końcu, po trzech lub czterech godzinach, zadzwonili do Grażyny i powiedzieli, że są gotowi spróbować. Kobieta była wyraźnie zachwycona. Powtarzała kilka razy, jaki to Rosalia ma talent, jaką będzie świetną gimnastyczką. I wszystko było przesądzone. Rosalia skończyła ostatni miesiąc w kręgu, pożegnała się ze wszystkimi, a potem już przeszła na trening indywidualny. Muszę powiedzieć, że na początku nowy harmonogram był dla dziewczyny dużym obciążeniem. Liczba treningów wzrosła z dwóch tygodniowo do czterech, a potem do pięciu i trwały one nie godzinę, a co najmniej dwie. Zdarzało się, że Grażyna dzwoniła i uprzedzała, że trening potrwa dłużej niż się spodziewała. Przez to Rosalia stawała się coraz bardziej zmęczona i częściej płakała. W domu łzy dziewczyny stawały się coraz częstsze, bo nie chciała chodzić na gimnastykę, która ostatnio była jej ulubionym zajęciem. Marcin był wściekły i oczywiście wszystkie gromy spadły na dziecko. Jesteś niewdzięczna, oświadczył pewnego dnia, gdy jego pięcioletnia córka znów rozpłakała się przy stole. Czy ty masz pojęcie, ile ja i twoja matka w ciebie włożyliśmy? A ty zamiast to docenić, rzucasz się z napadami złości i odmawiasz pójścia na trening. Miej trochę szacunku. Marietta postanowiła się nie wtrącać. Po pierwsze, miała jasne pojęcie o granicach. W końcu nie była rodzoną matką dziewczyny, a jedynie jej macochą. Po drugie, nigdy nie powinno się robić wyrzutów partnerowi w obecności dzieci. Podważasz w ten sposób jego autorytet. Dopiero więc, gdy afera dobiegła końca, Marietta podeszła do męża i poprosiła, by od tej pory był delikatniejszy w stosunku do jej córki, na co Marcin tylko prychnął.
Hmm, ona nawet nie zdaje sobie sprawy, ile w nią inwestujemy. Ja widzę tylko kaprys. I ograniczamy się jak tylko możemy, nawet Joachimku, żebyśmy skończyli z tym. Marcin, ona ma dopiero pięć lat. Marietta przypomniała mi łagodnie. To tylko dziecko, które jeszcze nic z tego nie rozumie. Jest po prostu bardzo zmęczona. Potrzebuje wsparcia. A ty zamiast tego na nią krzyczysz. Komu by się to podobało? Masz rację. Mój mąż się z tym zgadza. Naprawdę przesadzam. Ale mam dość życia w biedzie, żeby płacić za jej trenera i te wszystkie wydatki. A potem ona musi mi to robić. Możesz mówić, że musisz więcej zarabiać, Marcin, ale właśnie to próbuję zrobić. Muszę tylko trochę dokończyć studia. Damy sobie radę. Marietta przerwała mu i przytuliła czule męża. Może nie mieli najlepszej rodziny, nie byli najbogatsi, ale rozumieli się i zawsze mogli liczyć na wzajemne wsparcie. To bardzo ważne nawet w najspokojniejszych czasach. W końcu inwestycje Marcina i Marietty zaczęły przynosić efekty. Grażyna podeszła do Marietty, gdy ta przyszła na spotkanie z Rosalią i przekazała jej długo wyczekiwaną wiadomość. Niedługo jedziemy na zawody, ale w każdej beczce miodu jest łyżka dziegciu. Marietta zdawała sobie sprawę, że na zawody pewnie będą potrzebne pieniądze. Ale aż tyle pieniędzy? Tego wieczoru dowiedziała się, ile będzie musiała zapłacić za sam kostium. Natychmiast zrobiło jej się niedobrze. Cekinowy trykot, który miała założyć Rosalia, kosztował kiedyś tyle, co miesięczna pensja Marcina. Wtedy zdali sobie sprawę, w co tak naprawdę się wpakowali. Marcin i Marietta mieli trochę oszczędności na życie, gdyby Marcin miał problemy z pracą. Ale w rezultacie wszystkie te oszczędności miały teraz zostać zainwestowane w Rosalię. I nikt nie mógł zagwarantować, że ta inwestycja nie pójdzie na marne. Oczywiście znajdą się ludzie, którzy będą oceniać, mówić, chcesz wyciągnąć pieniądze od dziecka? Tak naprawdę na zawodach nie chodzi o to, żeby wygrać, ale żeby wziąć udział. Czego uczysz swoje dziecko? Trenujesz ją, doprowadzisz ją do kontuzji. I nie ma na to odpowiedzi, bo wszystkie oskarżenia są uzasadnione. Tyle, że nie rozumujesz w ten sposób, kiedy nie masz prawie dosłownie nic na życie. Łatwo jest sponsorować atrakcje dla dziecka, gdy ma się środki na wygodne życie. Marietta i Marcin ich nie mieli, więc musieli podjąć desperacki krok. Nie mamy na to wszystko pieniędzy. Marcin powiedział bez ogródek. Wyglądał bardziej ponuro niż chmura, co oznaczało, że Marietta myślała, że jedynym rozwiązaniem będzie zabranie dziewczyny z gimnastyki, ale do tego nie można było dopuścić. Mój były mąż płaci mi alimenty na Joachima. Zabierzmy mu te pieniądze. W każdym razie płacę pozew i zobaczymy, jak to się dalej potoczy.
Ta decyzja nie była łatwa dla Marietty. Wciąż ciężko żyć ze świadomością, że dosłownie zabiera się pieniądze jednemu dziecku na rzecz drugiego. Joachim, w przeciwieństwie do Rosalii, był już dość stary. W dziesięciu już coś się wie. A to, że jego siostra dostaje dużo więcej pieniędzy, nie umknie tej uwadze. Ale teraz trzeba było zainwestować w Rosalię wszystkie siły i środki. Można tylko pozazdrościć siły wiary Marietty, że dziewczynie się uda. Poza tym zabieranie pieniędzy rodowitemu dziecku, by zapewnić wszystko, czego potrzebuje nierodowite, też nie jest łatwym krokiem. Marcin nie oponował, zresztą jak miałby oponować. W końcu alimenty na Joachima były przeznaczane na zakup wszystkiego, czego Rosalia potrzebowała. Szczerze mówiąc, na to wszystko poszło. A patrząc w przyszłość, był to pierwszy, ale bynajmniej nie ostatni raz. Być może, gdyby pierwszy występ Rosalii się nie udał, byłby to koniec jej drogi do wielkiego sportu. Ale dziewczyna zajęła drugie miejsce. Zdobyła srebrny medal na dość dużych i prestiżowych zawodach. Radość rodziców nie miała sobie równych. Trenerka, ewidentnie zadowolona z siebie, podkreślała, że nie można zwalniać tempa. Trzeba zwiększyć ilość treningów. Naciskała Grażyna. To mocny początek. Chcemy iść dalej, szybciej, wyżej, mocniej. Zdajemy sobie z tego sprawę. Stan radości i euforii Mariety i Marcina był zgodny. Potrzebujemy więcej treningów, zwłaszcza że zwycięstwo ich córki na zawodach przyniosło trochę pieniędzy. Postanowiono otworzyć konto, na którym wszystkie te pieniądze będą pieczołowicie przechowywane. Oczywiście oni mieli zarządzać częścią z nich, ale główny dochód miał tam trafiać, by w przyszłości dorastająca Rosalia sama mogła decydować, na co je wydać. Ale więcej treningów, więcej pieniędzy i coraz częściej te pieniądze były zabierane z tego, co należało się Joachimowi. To z kolei stało się przeszkodą dla całej rodziny. Prędzej czy później trzeba było ponieść konsekwencje tych działań. Rosalia miała już wtedy dziesięć lat, a na koncie dziewczyny już wtedy pojawiały się pierwsze miliony. Wydaje się to nieprawdopodobne, ale tylko jeśli nie wie się, jak działa kariera sportowa. Wszystkie dochody Rosalii były wiernie wpłacane na otwarte konto. Koszty wyjazdów, strojów, sprzętu, trenerów stopniowo stawały się coraz łatwiejsze do udźwignięcia. Marcin naprawdę się uczył, dostał awans, a potem przeszedł na pokrewne stanowisko, ale z większą pensją. I w końcu zapewnienie Rosalii sukcesów sportowych stało się realne. Tylko Joachim był już wtedy dorosły. Chłopak miał siedemnaście lat i zaczął traktować matkę znacznie gorzej niż wcześniej. A Marietta po prostu nie mogła tego znieść. Złożyło się na to wiele czynników. Na pewno swoje zrobił młodzieńczy maksymalizm. W dodatku z wiekiem Joachim zaczął bliżej komunikować się z ojcem, od którego dowiedział się, że przez te wszystkie lata wiernie wysyłał alimenty, a matka celowo posunęła się do kłamstwa. Gdy syn poprosił ją o opłacenie niektórych jego potrzeb, Marietta delikatnie zasugerowała, że po prostu nie ma pieniędzy. Widzisz?
Powiedziała, choć w głębi serca wstydziła się tego niskiego kłamstwa. Gdyby twój ojciec regularnie wysyłał alimenty, byłoby nam o wiele łatwiej. Wtedy to działało. Ale kiedy Joachim dorósł, zapytał wprost i był ogromnie zaskoczony odpowiedzią. Wtedy w jego głowie pojawiły się dwa plus dwa. Nie trzeba być geniuszem, by domyślić się, na co tak naprawdę szły jego alimenty. Akceptując fakt, że jego własna matka wybrała cudze dziecko zamiast niego, naturalnie relacje uległy pogorszeniu. Jak? Mogło być inaczej, a Marietta zgodziła się zrobić maksimum, by jakoś to naprawić. Na dłuższą metę rezultat jest mniej więcej taki sam, jak gdyby zacząć myć i smarować maścią bliznę, która już się zagoiła. Może skóra się poprawi, ale jest już za późno, by oczekiwać rezultatów. Wtedy wszystko się zepsuło. Marietta uciekła się do jedynego lekarstwa, które jej zdaniem mogło cokolwiek naprawić, choć wiedziała, że nie zdoła utrzymać sekretu do końca życia i lepiej było radzić sobie z problemami na bieżąco. To prawda, Marietta nie sądziła, że jej oszustwo tak szybko wyjdzie na jaw. To był bardzo zwyczajny wieczór. Jej mąż wrócił do domu ponury, a Marietta przygotowywała kolację. Marcin wszedł do kuchni i z ciężkim łoskotem położył teczkę na stole. Kobieta odwróciła się i spojrzała na niego pytająco. Spojrzenie Marcina zamigotało błyskawicą. Ciężki dzień? Spytała małżonka, ale to jeszcze bardziej rozzłościło Marcina. I nie wstyd ci za to, co zrobiłeś? Oskarżycielski ton sprawił, że Marietta momentalnie przeszła do defensywy. A co takiego zrobiłam? Prychnęła. Co z tobą znowu nie tak? Znowu zrobiłaś obiad o złej porze? Nie mów tak do mnie. Marcin natychmiast się otrząsnął. Dobrze wiesz, o czym mówię. Marietta odrzuciła łyżkę z irytacją. Nienawidziła, gdy ludzie tak robili. Powiedz mi wprost, z czego jesteś niezadowolony, zamiast zgadywać, powiedziała do męża. Dostałam list z informacją, że z konta Rosalii wypłacono ogromną sumę on five miliona rubli. Jak mi to wyjaśnisz? Dosłownie rzucił kartką w twarz Mariety. To był strasznie paskudny, obraźliwy gest, ale powstrzymała się. Musiała zachować godność. W jakiś sposób. Myślałam, że tak szybko tego nie zauważysz. Odpowiedziała szczerze i usiadła naprzeciwko męża. Na jej twarzy malowało się poczucie winy, które nie pozwalało wątpić w jej szczerość. Ale teraz Marcin nie przejmował się jej emocjami z wysokiej dzwonnicy. Czuł się oszukany. Jak śmiesz okradać własną córkę? Przestań tak dramatyzować, powiedziała Marietta w odpowiedzi. Nie okradłam jej. Potrzebuję tych pieniędzy na edukację mojego syna. Chcę zapłacić za to, żeby mógł pójść tam, gdzie chce. Może w ten sposób chociaż trochę naprawię nasze relacje z nim. Marietta była pewna, że Marcin zrozumie, że teraz porozmawiają szczerze, a on zrozumie jej stanowisko. W końcu wzajemne zrozumienie ceniła w ich związku ponad wszystko. Ale cieszysz się, że możesz wykorzystać pieniądze Rosalii do opłacenia potrzeb syna?
Gdybyś zapomniał, te pieniądze należą do mojej córki. Bardzo zabawne, Marcinie. Z córki w twoją córkę nagle zamieniła się moja córka. Marietta uśmiechnęła się. Czy to w porządku, że zainwestowałam tyle lat w twoją, jak to ująłeś, córkę? Nic to, że zabierałam pieniądze własnemu synowi, żeby zapłacić za strój Rosalii, jeździć z nią na obozy treningowe i tak dalej? Wydałem wszystkie alimenty, które prawnie przysługiwały mojemu synowi. To była twoja dobrowolna decyzja, powiedział wyniośle Marcin. Zmusiłem cię do tego? Nie, nie zmusiłem. Sam zdecydowałeś, co chcesz zrobić. Wydać pieniądze w ten sposób. To twój problem. Czy mam rację, myśląc, że teraz mnie obwiniasz? Nie obwiniam tylko ciebie. Jeśli teraz nie zwrócisz tych pieniędzy, pozwę cię i będziesz prawnie zobowiązany do zwrotu każdego grosza. Świat Marietty dosłownie się zawalił. Spodziewała się wszystkiego, oskarżeń, zarzutów, być może nieporozumień, ale nie tego. Mąż postawił jej ultimatum i nie chciał słyszeć nic więcej. Czuła się zdradzona, oszukana. Przez tyle lat kochała Rosalię jak własną córkę. Inwestowała w nią, by jej własny syn czuł się zaniedbany i pokrzywdzony. A teraz, gdy postanowiła zrobić coś dla Joachima, okazało się, że nie miała do tego prawa. Pieniądze musiały zostać zwrócone. Wyobraźcie sobie, jaki to był cios dla Joachima, którego Marietta zdążyła już ucieszyć, by wszystko odebrać. Potem syn postawił ją przed faktem dokonanym, że wyjeżdża, by zamieszkać z ojcem i od tego dnia matka nie chciała go więcej znać. A Marietta nie zrobiła nic. Co mogła zrobić? Złożyć pozew o rozwód i nie mieć nikogo, kto mógłby się nią zaopiekować. Ale od tego momentu zdała sobie sprawę, że popełniła najbardziej fatalny błąd w swoim życiu i teraz tylko ona może z tym żyć.